W tym filmie przetestowałem i zagrałem na nowej aktualizacji walentynkowej na moim serwerze TRYMC.net na BoxPvp. Żeby tego było mało, na koniec otworzyłem 5 walentynkowych skrzynek. Jedna z tych rzeczy, która mi dropła, poleci dla was na konkurs, także oglądajcie do końca, żeby wiedzieć, o co chodzi. Jeżeli pod tym filmem będzie 800 lajków, to lecimy z kolejnym materiałem, gdzie będziemy grali sobie właśnie na boksiku na moim serwerze. Jeżeli ty dalej nie zacząłeś grać na Traju, to stary, wbijaj na serwer, bo jest to serwer od Sigmy, dla Sigmów, także wiesz, jak jest. Ja już nie przedłużam, miłego oglądania.
Siemanko, witam was już w Minecrafcie, no i słuchajcie, lecimy z tym. Weszła aktualizacja walentynkowa, której wam jeszcze nie pokazywałem, w sumie wydaje mi się, że nigdzie, także tutaj jest Kupidyn, czyli nowy ziomal, który się pojawił. O, tu w ogóle ktoś sobie koło mnie chodzi. No i co, słuchajcie, u Kupidyna mamy generalnie skrzynię miłości, a dokładniej to klucz do niej. No i przede wszystkim mamy walentynkowe róże, które warto zbierać, ponieważ właśnie to stack tych róży wymieniamy sobie na kluczyk do skrzyni miłości, która jest naprawdę giga OP. No i ogólnie, żeby zdobyć róże, no to musimy wymienić sobie bloki redstone'a. No ale to zaraz wam wszystko pokażę. Ogólnie tak wygląda nasza skrzyneczka. No i mamy, słuchajcie, trzy customowe przedmioty. Walentynkową petardę, czyli tak naprawdę nieskończoną fajerwerkę, baseball boży oraz kuszę Kupidyna, czyli trzy takie, no można powiedzieć, pierwsze customowe przedmioty u nas na serwerze. Tak to mniej więcej wygląda. No i słuchajcie, ogólnie z ważnych rzeczy, które musimy sobie gdzieś tam tutaj powiedzieć, pokazać, ogłoszenie na naszym Discordzie. Na strefie bezpiecznej zaszły drobne zmiany, także mogliście je zauważyć, jeżeli sobie na niej gdzieś tam kopiecie. O, tutaj widzę, że właśnie sobie ktoś kopie. Także tutaj zaszły drobne zmiany. Jaki, słuchajcie, pojawił się nowy set. Przejdźmy sobie do setów i o, tutaj jesteśmy przy setach, no i idźmy sobie tutaj do Squirtla. Jest nowy set Squirtla. No naprawdę giga drogi, natomiast no jest to set 15, no najlepszy, nawet jeszcze na teksturpaku nie mam tego wgranego. Pewnie po tym odcinku już będzie teksturpak, czy tam gdzieś w opisie, musicie po prostu śledzić. No ja obecnie mam Kill of Asha, czyli kill of, którym bardzo mocno grindowałem. Udało się również zrobić nożyce Gary'ego. Jest to aktualnie mój ekwipunek, jakby no mój podstawowy ekwipunek, mam set ich, znaczy mam ogólnie set Misty. Natomiast ten set nie jest jakiś no najmocniejszy, ponieważ jest to set 7, w tym momencie już mamy 15, no to sami sobie policzcie, jak to jest. Większość osób tutaj widzę, że biega już w Ashu powiedzmy, czy ewentualnie w secie Gochy. Także naprawdę mocno to wygląda. No i też są już osoby, które mają pierwsze perki, ponieważ perki, słuchajcie, losujemy sobie za doświadczenie. Ja tego doświadczenia mam 455, więc jeszcze nie mogę wylosować sobie perku. Za 1000 jest jedno losowanie, muszę dopiero to uzbierać. Myślę, że dzisiaj na koniec może sobie jakąś skrzynkę jedną chociaż otworzymy, tą walentynkową. No ale teraz tak, pierwsza rzecz, mamy do wykonania karnet bojowy. To jest taka, powinna być dla nas taka codzienna rzecz, jak wchodzimy, to że właśnie mamy tutaj do zrobienia ten karnet bojowy. Od tego sobie zacznijmy, ja lecę sobie na warpa. No i co, ja lecę kopać, słuchajcie, i widzimy się zaraz, jak już będę kończył do karnetu bojowego.
Albo jak ewentualnie w sumie jeszcze wypadnie mi Lucky Block, bo Lucky Blocki też są giga kozackie i warto gdzieś tam też na to zwracać uwagę. A jakbyście się zastanawiali jeszcze, do czego są nożyce, to nożyce są właśnie do wełny, ponieważ doszła wełna jako lepszy blok, powiedzmy, no najlepsza rzecz do kopania na serwerze. Także warto sobie tutaj się też z tym zaznajomić, był boost ekonomii ogromny, także naprawdę jest giga grubo. I tą wełnę też opłaca się kopać i z niej naprawdę kupa siana leci. Także warto ją kopać, serio warto ją kopać, kopcie ją sobie. Ona jest ogólnie na strefie PvP. Zaraz też wam pokażę, dzisiaj sobie wylecimy na strefę PvP. No i ogólnie jeszcze pojawiły się bossy, tak? Pierwszy boss się pojawił, z którego właśnie dropią między innymi również róże walentynkowe, także warto też bossy robić. Ogólnie boss pojawia się chyba o 16:30, także no, może w następnym odcinku pokażę wam bossa, zobaczymy. Dobra, let's go, kopiemy dalej w takim razie. No i mamy, dobra, jest Lucky Block i dwa gridballe, kurde. Nie no, najbardziej bym chciał, żeby mi doświadczenie dropiło, żebym jak najszybciej mógł perka swojego otworzyć, bo nie oszukujmy, no, nie oszukujmy się, perk to jest coś, co mnie najbardziej interesuje, żeby to otworzyć wreszcie, żeby swój pierwszy perk gdzieś tam wylosować. Ogólnie mam już perk, że tak powiem, raz ulepszony, jest to perk chyba odnośnie awka, tak mi się wydaje. Także jeden perk już raz ulepszyłem, natomiast chciałbym za doświadczenie tak to stricte ulepszyć, więc no zobaczymy, jak to będzie, czy się to uda zrobić jakoś sprawnie. Musiałbym generalnie codziennie wykonywać te zadania w karnecie bojowym, bo jeżeli wykonujesz codziennie zadania z karnetu bojowego, to naprawdę jesteś w stanie szybko ten perk sobie przynajmniej raz rozlosować. No ale to właśnie też o to chodziło, żeby te perki nie były za proste, natomiast ogólnie w tym momencie, jak jest boost ekonomii, to naprawdę giga prosto się kopie i zdobywa te przedmioty, także pod tym kątem jest naprawdę totalnie luks. Ej, ogólnie w sumie zapomniałem jeszcze odebrać sobie kita, bo mogę sobie odebrać kita, więc odbierzmy sobie kita. No i mamy o jeden lepszego seta tak naprawdę, bo kity również dostały, że tak powiem, update'ik, także mamy o jednego lepszego kita, już nie mamy kita Mystic, tylko mamy kita w tym momencie Jesse'ego. Także zarąbiście. Mamy klucz też jeden do, słuchajcie, Superboxa i nożyce Bowsera, także giga w porządku. Więc pójdźmy sobie na spawna i sobie teraz jeszcze otworzymy coś. No nie ukrywajmy, no trzeba sobie tutaj troszkę jakoś podpomóc, otworzyć coś. Weźmy sobie jeszcze codzienną nagrodę, od razu odbierzmy sobie. Także super. Odebrałem sobie codzienną nagrodę, kluczyk dalej mamy jeden. No następną będę mógł dopiero, że tak powiem, jutro odebrać, także no niestety. Ale dobra, lećmy sobie, klucz Superbox, proszę bardzo, otwieramy sobie Superboxa i... Nie no, Elytra Broka, nie? Kurde, czemu Elytra? No czemu Elytra? Nie no, ja mam giga pecha do skrzynek, nie? Mam giga pecha do skrzynek, to wszyscy wiedzą, efeczki poleciały. <laughs> No niestety, nie? No niestety, natomiast dobra, lecimy w takim razie, wracamy na warpa i zaraz zobaczmy sobie, ile jeszcze zostało w tym karnecie bojowym. O Jezu, dobra, jeszcze trochę zostało, także widzimy się jak już ten. Jak już wykopię oczywiście, to chciałem powiedzieć. Dobra, lecimy.
O, wreszcie trafił się Lucky Block. No i dwa, słuchajcie, i kolejny Lucky Block. I dwa pod rząd, ale koks. Tak to już kurde nic mi nie leciało, zarąbiście, że wreszcie coś poleciało. Kozak. Dobra, kopiemy jeszcze tutaj, zaraz idę zobaczyć, ile mi zostało na karnecie. Kopię sobie tak naprawdę ile? Z 10 minutek, także sprawdźmy, czy uda mi się w ogóle... Ej, chciałbym w ogóle w 20 minut sobie ten karnet zrobić maksymalnie. Jestem ciekaw, ile mi już zostało, więc sprawdźmy i słuchajcie, jeszcze dwa koła. Jeszcze dwa koła i mamy to, także zarąbiście. No i dobra, wykopane, let's go spawn. Sprawdźmy to w takim razie teraz, jak wygląda nasz karnet. Pewnie już żeśmy go zrobili na luzie, tak mi się wydaje. No i dobra, mamy to, odbieramy. Nasz karnet pomyślnie został odebrany, już nam tutaj wszystko dodało, także elegancko, super. Bardzo fajnie. O, w ogóle tutaj ktoś stoi, stary ma dwa kile, dwa kije ma baseballowy, co jest? Baseball Boży, dwa baseballe Boże, matko jedyna, nie? Ej, no to nieźle, giga OP gracz jakiś, ale dobra, teraz tak. Przede wszystkim repniemy sobie kill off, let's go, szybko kill off zrepany i teraz tak, sklep jeszcze, trzeba sobie wymienić oczywiście tutaj nasze rzeczy, które nam się uzbierały w międzyczasie. Mamy 29 koła prawie, także giga spoko, jeżeli chodzi o kasiorkę. I teraz tak, ukośnik, rynek, sprawdźmy, co jest na rynku. Uuu, to są w ogóle klucze do tryboxu, widzę powystawione za 26 koła. Mamy redstone, nowe bloki ogólnie, też spoko. A jestem ciekaw w ogóle, po ile są róże wystawione. Po 5 koła, po 2, po 3 koła, po 3 koła. Tu widzę, że dużo ludzi wystawia te róże. Okej, po 3 koła są róże i stack jest potrzebny, żeby otworzyć tę walentynkową skrzynkę. Tu widzę, są same do, kurczę, superboxa klucze, okej. No dobra. A zobaczmy bronie, jakie są najlepsze wystawione. Tu mamy chyba Misty, jeżeli chodzi o bronię. Nie no, ogólnie broni jest strasznie mało. Broni jest strasznie mało, jeżeli chodzi o pancerze. O, z pancerzami jest ciekawiej, bo tu mamy, kurde, Gary'ego ktoś za 10 koła wystawił, okej. Ej, dobra, tutaj mamy też Gochy za 10 koła na przykład, więc ten Gary za 10 koła tamto to nie wiem, to był jakiś kurde problem. Tu Gocha widzę też właśnie za 10 koła jest. Ej, chyba tego Gochy byśmy w ogóle mogli sobie zobaczyć, czy to się bardziej nie opłaca przypadkiem kupić z rynku. Czekajcie. Gocha jest za 2 ultrabole. Let's check szybko, jak wychodzi Ultra Ball 1. Ej, dobra, nie opłaca się, oni sprzedają to giga troszkę drożej, tej Gochy set. Nie, no masakra. Ej, to chyba bardziej się opłaca przerabiać w sumie. No dobra, to sobie po prostu przerobimy tego seta, tak mi się wydaje. Mamy teraz seta ósemkę. To byśmy musieli na Jamesa zrobić. Ej, ale z drugiej strony, ty, może im nam się to będzie opłacało. Patrzcie, tak to bym musiał wydać tutaj. No, ej, bo żeby przerobić, musiałbym wydać chyba więcej, niż jakbym teraz kupił to z rynku od razu. Wiesz, co chodzi? Ej, ma to sens, ma to sens, ale dobra, zobaczmy jeszcze. Szkoda, że mieczyka żadnego nie ma. Ej, jestem ciekaw w ogóle, jak to wygląda z narzędziami. Czy jakiś kilof jest na przykład wystawiony. Dajmy sobie od...
Od najdroższego. Ty, 35 koła za ósemkę? Nie, no dobra, kogoś pogrzało. Kilofów bardzo mało, no dużo ludzi kopie, to są nożyce Bowsera wystawione. Ja wystawię swoje Bowsery, mam drugie nożyczki, mam piątkę, także wystawmy je może za za ile? Za ile by je wystawić? Rynek, wystaw, 2500 je wystawmy. Ogólnie kilof raczej sobie wezmę Jessiego, a ten Asha sobie do Ender Chesta wstawię. Dlaczego? Dlatego, że trochę się boję go stracić. To jest mój najlepszy kilof, tak samo sobie nożyce Gary'ego odłożę. I kurde, muszę jeszcze, ty jakby wziąć z rynku te słabsze nożyce i z nimi po prostu latać, wystawione. I dobra, wezmę te nożyce z rynku, weźmiemy je. Mogą nam się przydać, mogą nam się przydać. Mam jeden totem tylko, więc przydałoby się tych totemów więcej ogarnąć. I zaraz sobie to w takim razie zrobimy. Czekajcie, teraz tak, tu bierzemy pyk, pyk. Tu w ogóle ma ktoś seta Pikachu, ja pierdzielę, stary, jakie oni mają przedmioty już tutaj. Masakra. A i ciężko będzie mi zdominować, tak szczerze. Już widzę, że może być problematyczne to. Dobra, sklep, wpłaćmy sobie sianko szybko, żeby nie potracić tego siana. I no co, mamy 8 koła, no bo te 2T. No i dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy. W takim razie wychodzimy i zaraz wam pokażę co i jak. Ogólnie, no co, macie też tutaj coś takiego jak z Lucky Blockami, takie specjalne miejsce. Ono jest póki co za 8 minut się zregeneruje, pewnie tam już jest wykopane. Ogólnie zmieniła się również strefka bez elytr nasza, kochana. I nie tylko, ponieważ tutaj wreszcie w tunelach macie możliwość, słuchajcie, kurczę, zbierania, tak? Zbierania nietypowych przedmiotów podczas tego eventu, także warto w tych tunelach sobie tutaj urzędować, ponieważ tutaj na przykład, widzicie, macie generator i patrzcie, ile tu osób przyleciało za mną. Nie, dobra, ja tam nie lecę, tutaj jest w ogóle strefa bez elytr też, trochę boję się tam wlatywać. Masakra, ty, osoby za mną normalnie pajak latają, wszyscy napoceni <laughs> na te potwora biednego. <laughs> Masakra. Ej, dobra, tutaj, ja pierdzielę, to jest ten generator. Chciałem wam pokazać ten generator, ale wiecie, jak to może wyjść z tym generatorem. Że oni zaraz mnie wezmą w tego, wezmą mnie w kleszcza i jest po mnie, nie? 20 sekund do generatora. Tutaj Tymon jakiś. O kurde, hitnął mnie który. Dobra, chcę wam pokazać ten generator ogólnie bardzo. W ogóle z mieczem, no miecz to już jest Ultra Ball. Dobra, sklep w takim razie. To sobie sprzedajmy, no i wypłaćmy Ultra Ball. Mam tylko 5 Ultra Balli, czyli tak naprawdę przerobię mieczyk i tego seta na dziesiątkę. Będę miał dziewiątkę miecz, kurde, trochę słabo z tym mieczem imo. No o, i patrzcie, jest i redstone, jest i redstone, także zbieramy redstone i spierdzielamy stąd, dobra. Mamy 17 redstone'a i 5 walentynkowych róż, także jak sami widzicie, to nie jest wcale problem, tylko no ten generator trzeba okupywać, nie? I nie jest problem jakby zdobyć tutaj przedmiota. Żeby zdobyć przedmiot, nie jest problem. Mamy, patrzcie, 5 walentynkowych róż już i ten. I będziemy mogli sobie tak naprawdę tą skrzynkę jedną otworzyć.
Tutaj pewnie, tutaj, to generalnie tutaj nie ma tego generatora, ale tam jest ten generator, także no co? <laughs> Trzeba giga uważać, patrzcie, co się dzieje. Jeszcze jak za mną, to wszyscy momentalnie latają. Generatory w ścianach, że w tych ścianach bardziej opłaca się też teraz kopać już. Także w ścianach pojawiły się ogromne, ogromne zmiany po prostu, wiecie, na mapie w tych ścianach się pojawiły, bo wcześniej w tych ścianach jakby nie było aż tak to opłacalne, a w tym momencie już to jest opłacalne przez to, że no to się bardzo zmieniło, także polecam sobie też się tym zainteresować, bo wiecie, jak macie taką mapę, to wiecie, w tych ścianach jesteście powiedzmy, no trudniej was znaleźć w tych ścianach, jak jesteście po prostu, nie? Wydaje mi się, że wiecie, o co chodzi. Dobra, dostałem szybką przekopę, ale ważne, że zdobyłem część tych walentynkowych przedmiotów już, bardzo fajnie, udało się te, kurde, pierdzielone redstone'y zdobyć, a na rynku po ile ten redstone chodzi? Bo na rynku też był chyba redstone, tak mi się wydaje. Inne, bez kitu, 27 redstone. Co? 200 koła? Nie no, pogrzało kogoś. A tu? 1500. O, i to jest ciekawa oferta. Za 1500, słuchajcie, redstone'ik. O, tu jest na górze ten chłop. No, już odleciał. Kurde, boją się od razu, odlatują. Mam 2 sekundy. Jakbym w sumie kupił sobie Strange'a, to może i by tutaj coś podziałał, może bym. Muszę zobaczyć, spróbuję kupić sobie Strange'a. Let's go. Sklep, wypłaćmy sobie szybko sianko. I spróbujmy kupić tego Strange'ika. A nawet, kurde, dobra, więcej tych Strange'ików się udało kupić. W sumie git. Dobra, polećmy sobie. O kurde, tu jaki jest pojedynek. Pa, pa, pa. O kurde, prawie, prawie, ty, na jednym serduszku mi zorał, na jednym serduchu mi zorał chłop. Ale jazda. Nie no, chłop mi na jednym serduchu ora. Tego jeszcze nie grali. Nie no, tego nie grali. I tu co się dzieje? Patrz, jaka tu jest zadyma, nie? Dobra, pa, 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 ja tu wyląduję. Oni już z kobebami od razu, z kobebami, zobacz. Oni teraz <laughs> cały serwer za mną lata, stary. Cały serwer lata za mną tylko, nie? Masakra. <laughs> I ktoś mi pisze, cpotworek, nie oraj. Jak za mną czeku, teraz wszyscy latają na tej strefie. Pa, leję się z nimi normalnie, pa. <laughs> Wszyscy tu przyszli. Normalnie lejemy się z nimi. Ja pierdzielę, i bania mi szybko pada ogólnie. Bania mi szybko pada, już widzę. I domek mi robią. Ty, co jest to za chłopaki? Nie no, pół serwera mnie goni, pato. <laughs> Co jest grane? Ej, pół serwera za mną lata. Event cpotworek, stary. <laughs> Nie mogę. Ej, dobra, zakładam ten Elkę i... Ej, kobłebik. Ej, kobłebik mi nie zadziałał, pa. Dobra, wylatuję.
No, ale także co, widzowie. Ja będę kontynuował swoją gierkę, mam nadzieję, że uda mi się coś otworzyć, także lecę jeszcze na koniec teraz, otworzymy sobie jedną skrzynkę walentynkową, kupię sobie na stronie jeden kluczyk i zaraz czeku otwieramy. Okej, także jestem i słuchajcie, mam 5 kluczyków jednak, nie jeden, nie dwa, nie trzy, tylko wziąłem 5, wziąłem czeku, kupiłem sobie 5 kluczy u siebie na serwerze i co? I będziemy otwierać. Ogólnie zobaczymy, co mi dropnie, ale najprawdopodobniej poleci też tutaj dla was coś, także napisz swój nick w komentarzu teraz, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to po prostu będziesz wiedział, że jest konkurs.
Także co, lecimy, otwieramy skrzynkę, no i słuchajcie, pierwszy kluczyk, ej, ludzie piszą F, 8 ultraboli, <laughs> nie, ej, wszyscy piszą F mi, nie piszcie mi F, no nie, dobra, jeszcze raz, uuu, mamy to, baseball boży, dobra, jest, no i GZ, człowieku, <laughs> haha, teraz nagle GZ wszyscy, baseball boży, człowieku, odrzuć czwóreczka, a jak? No i dobra, lecimy, kolejny item, <laughs> znowu ultrabol. No nie, no ej, dobra, w sumie spoko, że Ultrabole, ja bym chciał któryś z customowych przedmiotów, albo nie wiem, na przykład 500 doświadczenia. Dobra, uwaga. Dobra, fryta, okej, fryta, okej. No i dobra, ostatnie, druga fryta. No dobra, dwie fryty i baseball boży. Także słuchajcie, robimy w takim razie konkurs na baseballa bożego. Baseball boży, czyli tak naprawdę custom przedmiot z eventu walentynkowego. Czyli tak, no tak naprawdę z odrzutem po prostu, tak? Baseball z odrzutem, odrzut 4 nałożony. Na to robimy konkurs, także jakbyście chcieli wygrać, to wiesz, zostawiasz lajka, suba i piszesz w komentarzu swój nick. No i warto grać na TRYMC, proste. Także co, trzymajcie się, do zobaczenia, nara!